Siemano. Tak do tej pory wyglądała moja skrzynia narzędziowa, czyli kajfasy, wiaderka, wszystko porozpierdzielane. Nie wiadomo, gdzie to leży. Tu guma, jakieś kliny, klucze, kielnie. Nic dodać, nic ująć, tylko nasrać. Dobra, tu coś jest. Taśmy, no. Jednym słowem nie zaciekawi. I postanowiłem e, zakupić sobie zestaw skrzynek narzędziowych. E, sporo myślałem nad wyborem. Decyzja padła na skrzynię Kubika, Kubrik i zakupiliśmy zestaw czterech skrzynek. I to wygląda tak. Jedna skrzynka na drobnicę, yy, czyli mamy tak jak yy, tutaj yy, złączki przygotowane na złączki. Ogólnie złączki, zacznijmy od tego. Tutaj śruby do sprzęgła, koszt jednej śruby plus minus jeden złoty. Są to śruby do sprzęgła elastycznego. Średnio taka śruba wytrzymuje, nie wiem, jedną budowę, dwa do trzech tygodni, zależy czy nam przyłapie materiał. Żarniki, zszywki, różnego rodzaju złączki do przewodów od wody, yy, opaski do powietrza oraz opaski do yy, węża od zaprawy. dwadzieścia pod węża dwadzieścia pięć milimetrów, trzydzieści pięć, tak. No i do tego mamy zestaw gum Bo ma, y, to są wszystkie tutaj, no te są na trzydziestkę piątkę. Tutaj mamy pod redukcję, bodajże to jest ten największy, pięćdziesiątka i dwudziestka piątka wąż, którego mamy, nie wiem, w tej chwili chyba z pięć metrów. Dodatkowo wiadomo, piłka zapasowa do czyszczaka, yy, zapinki oraz masa bolcy. Yy, kolejną ta rzeczą, która jest nam potrzebna, to są różnego rodzaju dysze. Ja tutaj mam mm, dwunastkę albo rozwiercona na szesnastkę, bo nie miałem. Są to dysze silikonowe. Tutaj mam taką specjalną do szprycu. Oczywiście e, wkręty, jasy. Asy służą nam do e, mocowania e, rozpórek e, w silce H plus H. E, wiadomo, jakieś przecinaki. Tu są kupione e, zwykłe przecinaki właśnie pod tą wiertarkę Celmę. E, jakaś tam breszka, szczotka druciana, czy miarki do narożników są nam cały czas potrzebne. Ja używam szpachelek do gipsu, do, no, do ustawienia narożników. Dodatkowo jakieś tam obcinaczki, kombinerki, śrubokręty, klucze do zakuwania węży, odkręcania klamek, bo często to robimy, jak klamki są od strony narożnika, żeby ich po prostu nie porysować. Kolejna skrzynia to będzie służyła na worki na śmieci, taśmy, rękawiczki, czapki. Tu mamy zwykłe takie foliowe, są nam nieraz potrzebne, jak gdzieś się tam przetrza, zabraknie niebieskich. Dodatkowo zwykłe te czarne. Dobra. Najmniejsze zastosowanie już widzę, to będzie tej skrzynki. Jest za głęboka jak dla mnie. Jak dla mnie. O kurczę, ale to waży.
No i teraz wszystko będzie mogło być w jednym miejscu. Zawsze łatwiej włożyć będzie na busa i dużo estetyczniej będzie wyglądało. Co tam?
Nic, worek wywalił.
Idę zobaczę zaraz.
Co?
Nic, jak to zrobiłeś?
Ale to mało.
Kurwa, waży to trochę.
Górna całość?
No, jak tam są te przecinaki, nie przecinaki.
No.
Nie wiem, co tutaj do tego powkładać. Mało praktyczna ta jest z kołami.
A tu się nie wyjmuje?
Wyjmuje się.
No.
Ale jest ogólnie głęboka taka.
Co?
Śmieszna. Trochę za głęboka jest.
No to tylko packi, ja nie mogę co.
Pac, packi nie zdają egzaminu, bo były już wkładane gąbki też.
Ale wyjmowałeś? Tymi?
Tak, ale źle jest. Ta tutaj, ta płaska jest taka w miarę fajna.
To tutaj te mufy takie większe.
Nie wiem, dobra.
A patrz, to będzie kolejka tych packi, tak?
Zobaczymy.
Czy ile tych pacek gąbek masz tam?
No wiem, no.
A to w, jak trzeba w całości dźwigać? Ile tych paczek masz?
I zestaw gotowy. Pyk. E, no na busa to się go ładnie, ładnie włoży. Nawet będzie stało stabilnie.
Znaczy na budowę to w pokoju na pusty to też przejedziesz, tak?
No wiem, wiem. Okej.
Te mufy na dół można porzucać.